Znaczy, że to jest początek Triduum Paschalnego, tych wielkich wydarzeń Wielkiego Piątku, Wielkiej Soboty i poranka Zmartwychwstania. I on, Jezus zaczyna te, te wielkie tajemnice, zasiadłszy do stołu, gdzie łamie chleb i podnosi kielich. Odprawia pierwszą mszę. Ja bym chciał o tym, o tym powiedzieć, bo w tym rodzi się także, zostało zrodzone kapłaństwo Nowego Przymierza, czyli nasze tutaj kapłaństwo. Ten kielich. W psalmie usłyszeliśmy, czym się Panu odpłacę za wszystko, co mi wyświadczył. Podniosę kielich zbawienia i wezwę imienia Pana. My ten kielich tu mamy podniesiony wyżej, niżej, ale mamy ich ciągle nad nami ten kielich z tą odrobiną wina, które staje się krwią. W tych kilku kroplach krwi Jezusa w kielichu jest cała Jego męka. I tak jak usłyszeliśmy w pierwszym czytaniu, ten rytm Paschy, kiedy to Żydzi wychodzili z Egiptu, prawda, i te drzwi okrapiano krwią baranka. My też jesteśmy skropieni tą krwią w każdej mszy. I zobaczcie, że można w pewnym sensie powiedzieć, że ten Jezus, który przecież jest tą krwią, to jest ta krew w tym kielichu, to jest Jego bóstwo, tak można w pewnym sensie powiedzieć, przenosi. A ten kielich to jest Jego człowieczeństwo. Bo tak samo jest z tym kapłaństwem naszym, ludzkim, księży. My jesteśmy jak ten, jak ten kielich. To jest też pamiątka ustanowienia kapłaństwa dzisiaj. Kielich może być ładniejszy, brzydszy, wytarty, pęknięty, zardzewiały, ale ta, to, co ten, to kapłaństwo zawiera w sobie, krew Chrystusa jest zawsze takie samo. Bo kiedy ksiądz mszę odprawia, czy rozgrzesza w konfesjonale, to zawsze jest ta sama msza i to samo wybaczenie grzechów, pojednanie z Bogiem. Ten sam chrzest.
I tak jak ten Jezus, można powiedzieć, że ten Jezus w tej męce to jest jak ten jakby potrzaskany kielich. Takie kapłaństwo może przechodzi różne losy, koleje, trudności, trudne chwile, oczywiście i radości, i satysfakcji, bo ksiądz też jest jak wszyscy lud człowiekiem, może trochę innym, znaczy to powołanie jest specjalne. I cały ten los każdego człowieka, który przeżywa przecież różne cierpienia i trudności, jego też może, może i dotyka. Te same cierpienia, choroby, może grzechy. Ale, to, ale ta krew, która w nim, tego kapłaństwa, która w nim jest, jest nietknięta. Jest nietknięta. My wciąż jeszcze w naszym kraju tych księży i te mszy mamy. A co powiedzieć o tych moich parafianach z Wybrzeża Kości Słoniowej, którzy w czasie pory deszczowej czekali pół roku na mszę i na księdza? A może i nie tak daleko, jedenaście godzin samochodem stąd w Belgii, gdzie zdarzało się, że nie w których kościołach raz na miesiąc była msza. To, a to była parafia. Dopiero wtedy można docenić, czym jest ta msza i to kapłaństwo. Tak naprawdę. My jesteśmy jeszcze trochę rozpieszczeni. Módlmy się, żeby i jednego, i drugiego nie brakło. Jeszcze pomodlimy się chwilę w ciszy. Jak mówi list do Hebrajczyków, że kapłan jest, to co się często powtarza w homiliach, z ludu brany i dla ludu ustanawiany. Trochę to tak jest, jaki lud, taki ksiądz, jaki ksiądz, taki lud. Trochę tak to jest, dlatego my nie możemy mówić wy, my.
Ja, wy. Albo my, on. I to my jesteśmy my, zawsze my. Razem jesteśmy w tym Kościele. Na dobre i na złe. Oby na, tylko raczej na dobre. I tak wtedy jest pięknie. Kiedy, kiedy jest lud, jest ksiądz i jest msza.